Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój.
To już prawie 30-letnia tradycja, gdy na cmentarzu wojskowym w Lasku Miejskim w Brodnicy odbywają się uroczystości uczczenia bohaterów bitwy polsko-bolszewickiej, która rozegrała się 101 lat temu na obecnych terenach powiatu brodnickiego. Bitwa pod Brodnicą była jednym z ważniejszych epizodów Bitwy Warszawskiej w powstrzymaniu bolszewickiej nawałnicy.
A ona to wie.
Tu pod Brodnicą świeżo zmobilizowane siły polskie, ustępujące w znacznym stopniu liczebnie wrogowi, ale dobrze dowodzone, wsparte przykładem dowódców, także mieszkańców, wyparły bolszewików korpusu Gaja spod Czekanowa, Najmowa, Małk, Mszana, Niewierza, oswobadzając też krótko zajętą Brodnicę. Kontratakując, wypełniły lukę między granicą niemiecką a już atakującą na południu armią generała Sikorskiego.
I chociaż dzisiaj współczesność każe nam budować nadzieję, to jednak lekcja, która płynie z 1920 roku, jest jedna, że zjednoczeni Polacy, niepodzieleni Polacy, zjednoczeni, nawet pomimo jawnych słabości, niedostatków, Polacy, którzy walcząc w słusznej sprawie stanęli przeciwko przeważającej sile, dokonali tego w sposób cudowny i zatriumfowali.
W walkach o Brodnicę poległo około 50 żołnierzy Wojska Polskiego, ponad 300 odniosło rany. Na cmentarzu w Lasku Miejskim w Brodnicy pochowanych zostało 35 żołnierzy.
Do salwy honorowej. Przema. Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą!